19 września w Katowicach odbyły się uroczystości upamiętniające 75. rocznicę spalenia Wielkiej Synagogi Katowickiej. Mieściła się ona przy dawnej ulicy August-Schneiderstraße, dzisiejsza Mickiewicza. Świątynia została podpalona przez hitlerowców 4 września 1939 roku.
Wydarzenie to było początkiem przerażającej sekwencji wojennych zdarzeń, które doprowadziły do zagłady, nie mającej sobie równych w okrucieństwie i bestialstwie. Żydzi katowiccy również padli jej ofiarą, a nasze miasto już nigdy nie było takie same. W przejmującym poemacie napisanym w jidysz i zatytułowanym Do Polski zu Polin, Abraham Suckewer napisał o Polsce. Mój naród z wielką wiarą zapuścił korzenie, gdy przybył na żyzne Twe gościnne ziemię. Pracował dla Ciebie i mnożył swe plony, przez lata niewoli podniosły, natchniony. Ukochał Cię bardziej niż własną ojczyznę i dzielił z Tobą to radość, to bliznę.
Dokładnie 75 lat temu katowicka Wielka Synagoga została podpalona. W czasie, gdy matki miały zapalić świece szabatowe, naziści składali nową ofiarę bogom wojny i nienawiści. Pomimo że nasza synagoga płonęła tylko przez jeden dzień, ogień nietolerancji, nienawiści i demonizacji płonie po dziś dzień.
Obecnie na miejscu, gdzie stał budynek, znajduje się plac synagogi z targowiskiem. W lipcu 1988 roku wystawiono pomnik z treścią w językach polskim i hebrajskim dla uczczenia pamięci Żydów, mieszkańców Katowic, zgładzonych przez niemieckiego okupanta w latach 1939-1945.